Dla Adama Pulita obecna kadencja na stanowisku burmistrza Złotowa jest jego drugą i jak się okazuje ostatnią. Teraz zamierza ubiegać się o mandat radnego Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Jak zaznacza, to właśnie w Poznaniu chce walczyć dla Złotowszczyzny o środki unijne. Tym bardziej, że po odejściu Henryka Szopińskiego do Sejmu ziemia złotowska nie ma swojego przedstawiciela w wielkopolskim sejmiku.
Ta perspektywa nadchodzi i kiedy nie będzie naszego głosu, to nadal będziemy czekali na ścieżkę Złotów-Błękwit, która do tej pory przy drodze wojewódzkiej nie jest wykonana. Nadal będziemy cierpieli, że nasze lokalne organizacje i przedsiębiorcy składają poprzez L G E D różne projekty i czekają prawie dwa lata na podpisanie umów w urzędach marszałkowskich.
W wyborach do Miejskiej Rady Złotowa Adam Pulit popiera Komitet Wyborczy Rozwijamy Złotów. Kandydaci na radnych z tego komitetu chcą kontynuować koncepcję stworzoną przez Adama Pulita, czyli Złotów Wielkopolskie Zdroje. Dodatkowo pojawia się możliwość zdobycia na ten cel środków z innego źródła.
Miasto będzie mogło się ubiegać o tak zwane fundusze szwajcarskie. Do wzięcia jest około osiemdziesiąt milionów złotych, więc gra jest warta świeczki. Nic nowego na ten moment myślę, że nikt nie wymyśli.
Komitet Rozwijamy Złotów tworzą przedsiębiorcy oraz społecznicy. Za jeden ze swoich priorytetów uznają stworzenie w Złotowie bonu senioralnego, czyli przyznawania wynagrodzeń osobom, które opiekują się seniorami. Z kolei sam Komitet Rozwijamy Złotów nie ma planu minimum. Wystawi sześciu kandydatów w sześciu okręgach wyborczych, licząc na sześć miejsc w Radzie Miasta.